Dzięki temu, że kontroluję tą swoją postawę, mam więcej testosteronu niż przeciętny Kowalski, który chodzi cały dzień z garbem. Po prostu to wynika, już Wam mówiłem, z tego, że po prostu jak jesteśmy, mamy klatkę, głowę troszeczkę wyżej za, zadartą, dostajemy darmowy zastrzyk testosteronu. Ludzie, którzy chodzą zamknięci, mają go mniej. I teraz jak o tym pamiętacie i świadomie się łapiecie na tym, gdy się zgarbicie i będziecie się prostować, po prostu będziecie się czuć lepiej, będziecie mieć więcej testosteronu. No i teraz ten testosteron powoduje to, że właśnie zaczyna się Wam chcieć wtedy, gdy Wam się troszeczkę nie chce. Także macie jakby bardziej z górki, gdy na co dzień przyjmujecie życie z klatą otwartą. Także kontrolujcie swoje sylwetki, bo to wpływa bezpośrednio na wasze poczucie takiej wewnętrznej siły, na waszą motywację.